Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z najważniejszym pytaniem, które zaraz się pojawi, z racji tego, że za chwilę mamy lato, bo mamy już wiosnę, zrobiło się ciepło, wiecie, krótki rękawek, tutaj z tyłu widzicie, że słonko świeci, wszystko cudownie, będziemy coraz więcej odkrywać swojego ciała, coraz więcej będziemy myśleć o tym, że może pojedziemy na jakąś plażę, czy coś w tym stylu, czekajcie, was poprawię trochę, ale wiecie, no zaczynamy o tym myśleć. Po drugie, zaraz są święta wielkanocne, kolejne święta i będą dwa, trzy dni pewnie siedzenia, jedzenia, picia i biesiadowania wszelkiego. I zaraz wszyscy zadamy sobie to pytanie, jak schudnąć? I będziemy to wpisywać wszędzie, gdzie się da, jak schudnąć. I oczywiście, jak wiecie, ja już pierwsze dziesięć kilo mam za sobą takiej mądrej, z głową, nie na szybcika diety. To jest mój trzeci miesiąc, tak naprawdę w kwietniu będzie dopiero, no będzie ósmy, tak? W sensie ósmego kwietnia będzie trzeci miesiąc pełny, gdzie, gdzie jestem na diecie i to pierwsze prawie dziesięć kilo mam za sobą. Z racji tego, że jest około sto dwudziestu siedmiu, ośmiu, w tym momencie jest to sto dziewiętnaście, no zależy, nie ważyłam, powiem wam jeszcze na czczo, no ale generalnie gdzieś tam coś takiego mniej więcej jest. I generalnie to są rzeczy, które ja wprowadziłam, które mi wybitnie pomogły. I zaraz będą święta i trzeba już się może warto teraz zastanowić, zamiast najeść się na święt, przed świętami, wiecie, tyle po prostu ile się da i później dopiero zacząć myśleć o odchudzaniu. Może już teraz warto o tym pomyśleć. Ale kochani, jeżeli Wam się podobają takie filmy, jeżeli chcecie realnie usłyszeć od kogoś, kto był gruby, jest nadal gruby, ale już jest szczuplejszy, a nie jak wiecie, ktoś, kto już schudł im i tak dalej. I często to są takie, no, opinie, wiecie, o jak to było cudownie, fantastycznie i łatwo. No, jak chcecie usłyszeć, jak to realnie wygląda w trakcie procesu, chcecie sprawdzić mnie, czy za miesiąc schudnę dalej, czy nie, no to serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, no to klikniecie sobie w dzwoneczek obok przycisku subskrybuj i macie powiadomienia o każdym nowym filmie, a wpadają trzytygodniowo, więc serdecznie Was zapraszam. Zachęcam, oczywiście na dole też znajdziecie, znajdziecie, Boże drogi, nie mogę się wysłowić, znajdziecie, znajdziecie TikToka, Instagrama, wszelkie moje social media, więc serdecznie Was zapraszam. E, I kochani, przechodzimy do kilku złotych rzeczy, które naprawdę Wam bardzo pomogą w redukcji podczas świąt. Bo ja nie, nie twierdzę, że no to teraz nie możesz nic zjeść, nie możesz do, w ogóle zostawić. Nie wiem, czy słyszycie, ale ptaki śpiewają i tak głośno, że chyba będzie, będziecie je słyszeć. Ale z drugiej strony wiosna idzie, cieszmy się tym dodatkowym muzykalnym ubogaceniem tego filmu. Ale to są rzeczy, które Wam realnie pomogą, nie zmienią wybitnie tego, że teraz nie będziecie jeść niczego i tak dalej. Nie, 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 nie. Jakby zupełnie nie o to chodzi. Bardziej chodzi o to, żebyśmy bardziej z głową do tematu podeszli i na przykład oczywiście sałatki Będą. Będą. My Polacy kochamy sałatki z czym? Z majonezem. I ja się nie dziwię, majonez jest pyszny, jest dobry. Okej. Niech będzie majonez. Ale jeżeli na przykład dajesz do sałatki majonez, to może tym razem zrób pół na pół z jogurtem. I powiem Wam, że ja zawsze myślałam, nie no, przecież to nie będzie tak samo dobre, no majonez to majonez, musi być ten majonez w tej sałatce, ona musi być taka dobra, z jogurtem to nie będzie takie dobre. I powiem Wam, że ja się naprawdę myliłam. I spróbujcie sobie. Ja w ogóle majonez bardzo rzadko używam, bardzo mało. Ostatnio, odkąd jestem na diecie, no bo nie mogę tego jeść, strasznie dużo ma kalorii, ale jeżeli na przykład robię sałatkę, albo robię jakiś sos czosnkowy i wiecie, no i czasem masz ochotę na, na taki sznyt, wiecie, właśnie, żeby to było taki bardziej niezdrowe, to ja Wam powiem złotą rzecz, która mi bardzo pomaga. I na przykład, jeżeli teraz będę robiła sałatkę, ja będę robiła sałatkę, no to planuję zrobić tak, żeby dać jogurt. Najlepiej to będzie tak jedna trzecia jogurtu, albo nawet dwie trzecie, chociaż nie, no bo to nie na, trz-, na cztery bym podzieliła, może tak, cztery, yy, cztery części, z czego dwie to jogurt, jedna to majonez, a trzecia, słuchajcie, i to jest moje odkrycie, to jest twaróg. Jeżeli chcesz lepiej zbilansować sobie na przykład sałatkę, ale nie chcesz, e, właśnie, chcesz, żeby ona miała też fajny smak, żeby to było mega dobre, to dodaj trochę twarogu. Ja na przykład sobie blenduję po prostu jogurt, dodaję trochę majonezu, tak jak mówiłam, dwie części jogurtu, e, część e, majonezu i jedną część daję twarogu. I słuchajcie, podbijasz sobie tak naprawdę białko w, w tej sałatce, no bo to jest mega dobre, to jakby twaróg jest świetnym źródłem białka. Ja wykorzystuję chudy twaróg z racji tego, że jak wiem, że pójdzie do tego jogurt i pójdzie do tego jeszcze majonez, no to nie ma sensu wykorzystywania twarogu tłustego czy półtłustego, bo ta konsystencja będzie gładka, będzie gładka masa. I to jest po prostu coś genialnego. I to jest świetne, jeżeli potrzebuję więcej smaku majonezu, no to sobie po prostu dodam trochę więcej tego majonezu, ale rozumiecie, jak to Ci zmienia perspektywę, bo kto normalny by po-, połączył twaróg, z, żeby zrobić, wiecie, sos do sałatki? No generalnie nikt. Ja to odkryłam w jednym przepisie, który używałam, po prostu miałam frytki z batatów i do tego mieliśmy taki właśnie taki sos, który właśnie był robiony, słuchajcie, połączony twaróg z, z, z jogurtem. Ja to doprawiłam, bo zrobiłam to właśnie w formie sosu czosnkowego i słuchajcie, to jest game changer, to jest tak dobre i przy okazji naw-, nawalone jest białka. Ja wiem, że teraz trochę brzmi jak te, te fryki, wiecie, typowe fryki właśnie, które o, białko, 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 ale Trzeba zbilansować jakoś ten posiłek. To jest zwykła sałatka często, e, która właśnie e, zamiast dawać czterech łyżek e, majonezu, możesz dać jedną łyżkę majonezu, która zrobi ten dobry smak. Szczególnie jak sobie doprawisz ten sos. Ja na przykład e, wiem, że możecie mnie teraz zjeść za to w komentarzach, ale ja używam typu, wiecie, czegoś typu warzywko, nie wiem, jakieś tam wegety czy coś takiego. Do, dokładam do takiej sałatki, bo to też nie o to chodzi. Ta sałatka ma, ma mieć ten posmak taki, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, ta, tej typowej polskiej sałatki, jednocześnie jest zdrowsza, jest lepiej zbilansowana i, e, i po prostu też się nią bardziej najesz, no bo to nie są zwykłe warzywa i majonez, tylko jest w tym białko, jest w tym naprawdę spora ilość białka, więc generalnie ja bardzo polecam. To jest mój game changer, to jest naprawdę coś, co ja odkryłam i ja przysięgam, wszędzie to wykorzystuję. Jak planuję sobie zrobić na przykład frytki jakieś warzywne i właśnie chcę taki sos czosnkowy, a nie mam ochoty na wybitnego fast fooda, wiecie o co chodzi, nie zawsze się ma, no to generalnie taki sosik i powiem Wam, że ja często nie, nie zjadam tego, co sobie zrobię na moją porcję, która jest na moją porcję. Ja po prostu nie jestem w stanie tego zjeść, bo to jest tak napychające. I właśnie to jest świetne, że warto w święta, w te święta może pomyśleć o tym, żeby jeść więcej białka i rzeczy zbilansowanych. I oczywiście jemy żurek z kiełbaską, z jajeczkiem. To jest mega dobre. Do tego ziemniaczki. Super. To jest przepyszne. I jakby ja, ja totalnie nie będę teraz mówić, że róbcie wersję fit żurku. No, no nie, no, bez przesady. Trochę jak sobie śmietany do tego żurku wlejesz, generalnie nic się nie stanie. Żeby to może nie było pół litra śmietany na, wiecie, na, na trzy litry zupy, to, to okej, nie? Ale jakby pomyślmy o tym, żeby trochę, wiecie, na przykład, nie wiem, jesz jajka, wiesz, że będzie, będą jajka z majonezem, no to może na przykład zrób też na przykład majonez, ale nie wiem, no fit się nie da, no bo majonez to jest żółtko i, i, i olej, ale na przykład pomieszaj to na przykład z jogurtem, na przykład, ja, i, nie wiem jeszcze jak to smakuje, pewnie zrobię vloga z, z tego, co jadłam w święta, e, szczególnie, że ja gotuję, gotujemy, bo z Rafałem przyjeżdża do, do nas moja siostra, więc będziemy, będziemy sobie w trójkę, więc na pewno coś takiego spróbuję i Wam nagram, ale powiem Wam, że wiecie, pomyśleć trochę, pokombinować. Może na przykład e, ja planuję zrobić pastę jajeczną, bo chodzi za mną tak bardzo pasta jajeczna. I, i generalnie zrobię ją i zrobię ją w lżejszej wersji, bo na przykład e, nie, realnie nie zauważam różnicy żadnej, jeżeli dodam łyżkę majonezu, łyżkę jogurtu do pasty jajecznej, a czasem dodaję po prostu jogurt, ale generalnie nie widzę aż tak dużej różnicy smakowej, jeżeli zrobię łyżkę jogurtu, łyżkę majonezu e, i wymieszam to z jajkami do pasty jajecznej. Prawie żadnej różnicy nie ma, więc mi to zupełnie nie przeszkadza. Więc ja chętnie z tego korzystam. Korzystam właśnie z takich rzeczy, które pomagają trochę oszczędzić te kalorie podczas świąt, ale też po prostu bilansują Ci ten posiłek. Dodajesz więcej białka. Dzięki temu nie zjesz sałatki nie wiem, tony sałatki, tylko zjesz jej mniej, bo po prostu bardziej się najesz. Też przede wszystkim ja pl-, planuję po prostu jakąś aktywność fizyczną, e, jeśli chodzi o święta. E, słuchajcie, w Wielką Sobotę właśnie idziemy na kręgle, e, i po prostu będziemy, e, mieli kręgle, więc ja Wam też pokażę, co ja jem od piątku w, pio-, e, w poniedziałek, Wielk-, we wtorek w zasadzie, we wtorek, e, po Wielkanocy możecie się spodziewać filmu właśnie, co jadłam przez ten weekend świąteczny, bo zrobimy sobie piątek, sobotę, niedzielę i poniedziałek. E, z racji tego, że zwykle im, jakby imprezowanie, jakby no jak, to ja wiem, że jak, jakie to święto, ale wiecie, gdzieś tam świętowanie, bycie z tą rodziną często zaczyna się już od piątku, po prostu jedziemy gdzieś na obiad do rodziny, nie zawsze jesteśmy w stanie obskoczyć całą rodzinę w dwa dni, więc chętnie, chętnie się widujemy. Ja Wam pokażę, co jadłam w ciągu, e, w ciągu tego weekendu. Myślę, że to będzie fajne, że to będzie inspirujące. I takie drobne rzeczy, naprawdę drobne zmiany, które są w stanie Ci pomóc. I na przykład jeszcze kolejną rzeczą, o której ja trąbię bardzo dużo i ja będę o tym trąbić. Słuchajcie, to są napoje zero. Ja wiem, drineczka się napić. Jakby ja to rozumiem, ja to szanuję pewnie. Ale zamiast na przykład coli do drinka, nie wiem, do whisky z kolą, czy z czym tam, co tam chcesz, weź zamiast zwykłej coli kolę zero. Realnie ona dużo nie zmieni w twoim posmaku twojego tego drineczka, czy czego tam chcesz, ale zaoszczędzisz tonę kalorii. I naprawdę to działa. I to świetnie działa. Więc zamiast na przykład jak będziesz robić teraz zakupy, to kup sobie napoje zero. I to jest naprawdę game changer, bo jeżeli, nie wiem, w szklance coli masz dwieście kalorii, nie wiem ile jest, nie, nie, nie pamiętam, ale jest, nie wiem, sto, dwieście kalorii i wypijesz trzy takie szklanki, to jest jeden posiłek. Wypijesz trzy szklanki, trzy szklanki coli zero, która wiemy, że nie do końca jest zero, no to wypijesz, nie wiem, trzy kalorie, pięć kalorii w trzech szklankach. Różnica jest, nie? I to są takie, takie rzeczy, które trzeba pomyśleć, bo teraz będziesz robić zakupy. Mam nadzieję, że, bo chyba, że już masz zrobione zakupy, no to może warto coś tam pomyśleć i na przykład dokupić. <laughs> Ale generalnie to są rzeczy, które pomogą Ci teraz. Bo jeżeli teraz podejdziesz trochę bardziej świadomie do tego, jak chcesz spędzić święta, co chcesz jeść święta, zaplanujesz to sobie troszeczkę, no to wiecie, to jest dużo prościej, no bo pomyślisz, okej, nie biorę trzech słoików majonezu, biorę jeden słoik majonezu, ale wezmę jeszcze jogurtów i wezmę sobie twaróg, bo będę robił sobie, spróbuję tego sosu, o którym Klaudia mówi. Skoro mówi, że jest pyszny, a wygląda jak wygląda, to chyba, chyba coś wie o jedzeniu. <laughs> To chyba nie był dobry żart, ale generalnie rozumiecie, o co mi chodzi. Ehm, I na przykład stwierdzę, ok, ja robię sernik i powiem Wam, robię sernik na święta, sernik nowojorski, pistacjowy i generalnie czy ja się tego wstydzę? Nie. Czy będzie kaloryczny? A będzie w cholerę. Ale generalnie chcę zrobić sernik pistacjowy, chodzi to za mną, chodzi za moim mężem. E, mamy moją siostrę, której chętnie właduję część tego sernika, więc planuję zrobić sernik. Planuję też zrobić mazurek. E, mazurek zrobię, e, więc to na przykład są rzeczy, przy których mało możesz kombinować, chociaż ja sernik robię typowo z sera i jajek. No i dodam do tego pastę pistacjową, którą robię sama. Stwierdziłam, bo mam kupione gdzieś tam, kiedyś na promocji kupiłam, wiecie, dużo pas-, pistacji i mam te pistacje, więc wezmę, wezmę je i zużyję. Więc robię sama ten krem, więc też wiem, z czego jest. No i przede wszystkim zamiast cukru pójdzie erytrytol. Erytrytol, tak, słodzik, po prostu pójdzie słodzik. E, I ja wiem, Boże, nie, słodziki są B, straszne, okropne. Ja wiem, ale z drugiej strony jest to lepszy wybór do sernika niż na przykład cukier, a nie zrobi to też dużej różnicy w samym cieście, więc generalnie tak, takie rzeczy zamierzam robić. E, zamiast cukru będę słodzić słodzikiem. No i to są takie drobne rzeczy, które oszczędzają Ci te kalorie. E, I to też nie chodzi o to, żebyś teraz e, ważył, ważyła sobie każdy kawałek, każdy, każdą najdrobniejszą rzecz, ale przy przygotowaniach, jeżeli podejdziesz z głową do tego, to zobacz, ile rzeczy Ci zaoszczędzi takich właśnie, że zrobisz ciut zdrowszą wersję, ciut zbilansowaną, nie zabierzesz tego smaku, że to będzie mdłe i niedobre, tak jak te wszystkie um, Fit Raffaello, czyli skyr z wiórkami kokosowymi, bo to nie o to chodzi, żebyś teraz jadł Fit Raffaello w święta, kiedy masz ochotę na porządny deser, nie wiem, z mascarpone, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby zrobić to z głową i to są takie drobniutkie rzeczy, które ja zamierzam wprowadzić ze świadomością tego, że po prostu chcemy chudnąć, więc nie chcemy się nażreć i zaprzepaścić teraz miesiąc odchudzania, bo po prostu wiecie, bo przejemy za cały miesiąc w święta, bo to też trzeba robić z głową. I tak jak mówię, to są takie drobne rzeczy, które ja, o których ja już teraz myślę, bo wiem, że mi po prostu pomogą. I też przede wszystkim jedna rzecz, i my Polacy nie umiemy w to. Przysięgam, Polacy w to nie umieją. Czyli w co? W ilość jedzenia. My zawsze myślimy, że taka góra sałatki to jest za mało. I później jemy to przez następny tydzień, dwa, trzy. Pomyśl o tym, że święta to jest ten weekend. Sobota, niedziela, w zasadzie poniedziałek. To jest ten weekend. To jest jeden dzień niż w weekend. Zwykły ma.
Jest Was tyle, czyli nie jakoś dużo więcej na przykład. Nas będzie z dwójki, będzie trójka. No i generalnie nie robię tony żarcia, jakby nas miało przyjść dwadzieścia. Wiecie, o co chodzi? Nie, jakby jajka jak sobie planuję kupić, no to patrząc ile mam teraz jajek, a mam ich około tam piętnaście, no to sobie wezmę dwadzieścia jajek, bo do sernika potrzebuję pięć, więc generalnie wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Ale dwadzieścia jajek, no bo co, my zjemy na śniadanie dwa jajka łącznie, no może, może cztery, może, wiecie, o co chodzi. W sensie łącznie ja zjem dwa, on zje dwa, no to może zjemy łącznie cztery, sześć jajek, jak zjemy po trzy, wiecie, o co chodzi. Nie, nie zjemy tego nie wiadomo ile. Jak moja siostra do mnie przyjedzie, no to ona też nie doje nie wiadomo ile. Więc jak tak sobie racjonalnie podchodzę do tego, żeby po prostu nie zmarnować jedzenia. Żeby nie musieć później przez następny cały tydzień jeść sałatki jarzynowej, bo po co? Po prostu po co? Skoro zjesz i później będziesz miał dość tego jedzenia, bo mówisz, o Boże, kolejne rzeczy świąteczne, ja już mam dość, ja już nie chcę i tak dalej. No nie, sernika upiekę blachę, upiekę blachę, no bo inaczej się nie da, ale jak upiekę blachę, to wiem, że my zjemy sobie po serniczku, pewnie zjemy sobie w niedzielę serniczek, zjemy sobie w poniedziałek serniczek, mojej siostrze zapakuję serniczek, zjemy moim teściom na przykład dam serniczek, no komuś jeszcze na przykład dam serniczek, rozumiecie, o co chodzi? To są takie drobne rzeczy, które naprawdę zmieniają bardzo mocno perspektywę, ale trzeba podejść do tego z głową. A my, jak słyszymy święta, to myślimy, to na żarcia, trzeba się nażreć po korek i po prostu się nie ruszać i tylko żreć i pić. A nie musimy, e, ja się rozgadałam bardzo, patrzę już e, prawie siedemnaście minut mówię, ale jeżeli macie jakieś wy sposoby na zamienienie na przykład drobnych rzeczy, które pomogą w zbilansowaniu posiłku, piszcie śmiało w komentarzach. Zapraszam Was serdecznie tam. E, mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że będziemy widzieć się w następnym filmiku, ale to zawsze na koniec będzie. Pożegnam się z Wami grzecznie, ale tak jak mówię, e, dajcie znać, jeżeli Wy macie jakieś pomysły, dajcie znać, co Wy w ogóle sądzicie o bilansowaniu posiłków w święta, czy może w święta, święta to święta, jazda i ma być tak, jak w święta ma być i tyle. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. No i co, kochani, e, mam nadzieję, że Wasze święta będą udane, że będą e, po prostu spędzone z rodziną i że będziecie w takim naprawdę też dobrym nastroju, też do przemyśleń, na przykład a propos wiary, ale nie tylko wiary, swojego życia i tak dalej. Ale nie będę się z Wami żegnać, no bo widzimy się dzisiaj, mamy co? Wtorek, w czwartek będzie film i w sobotę chyba też będzie film, no nie chyba, będzie film. Więc kochani, serdecznie Was zapraszam. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. Pa!